Fatalnie umyła wystawę, a jeszcze gorzej ją ustawiła. Wędzone szprotki oparła o blok chałupy greckiej, a pośrodku włoskiej mieszanki ustawiła słój z marynowanymi śledziami. Na ten widok właścicielka, pani Regina Gibbs, skrzywiła się z niesmakiem i powiedziała dwuznacznie.
Pani sklepowa, co idzie tak zrobić wystawę, to nie jest sklepowa, to jest ciężka.
Tu wymieniła pewną groźną epidemię. Panna Sala wzięła ten dwuznacznik do siebie i w sklepie zrobił się sądny dzień. Obydwie panie krzyczały.
Co ta wystawa taka niechlujna? Co się pani czepiasz? Wszystko takie niepoukładane.
Obydwie panie krzyczały, obrzucały się obelgami i pomarańczami, mdlały na zmianę, wyrywały sobie butelki z sokiem i w ogóle na 2 godziny wystraszyły klientelę. Rezultatem tego zajścia była natychmiastowa dymisja nerwowej ekspedientki, a nieco później sprawa w sądzie grodzkim, wytoczona przez sklepową chlebodawczyni o obelgi i pobicie. Sąd idzie. Panna Sala popierała swą skargę osobiście i z wielkim nakładem energii.
Pani Gibbs złapała lep na muchy i latała za mną po całym sklepie z powodu pożądała mnie złapać za włosy, wymyślała i chciała mi później zabić z arbuzem. Mnie ze strachu zaczęła lecieć krew z nosa i ja zemdlałam. Oj, nieprawda, nieprawda!
Zżywa się bezsilnie oskarżona.
Gryszpanówna, młodej panience to tak nie wypada szczekać jak pies z pyskiem.
Sędzia uspokaja obydwie kobiety, po czym zeznaje świadek, który wówczas był w sklepie.
Ja weszłam do owocarni i proszę o 3 pomarańcze. Tylko żeby byli sociste, bo to dla chorego. To ta panna sklepowa nie daje towar, tylko rzuci torebkę na ziemię, grozi właścicielce z palcem i krzyczy: ja pani pokażę!
Ponieważ robi ciężkie zarzuty ekspedientce, furia jej kieruje się przeciwko świadkowi.
Czy pani widziała, jak ja groziłam z palcem?
Co znaczy nie widziała?
Pani nie widziała, bo pani w ogóle w sklepie nie było.
Jak to mnie nie było? A na kogo pani powiedziała, jak gwizdam na taką gościówę? I czyją torebkę ze szprotkami rzuciła pani na podłogę? Może to był pan sędzia? Nie, to byłam ja. Salomonowiczówna się nazywam.
Głos zabiera panna Sala, która udowadnia wzajemność obelg.
Pan sędzia nic o tym nie wie, bo pana sędzi w ogóle w sklepie nie było i pan dopiero dzisiaj wziął tę sprawę.
Sędzia, nie zwracając uwagi na te osobiste wycieczki rozszalonej pobudki, postanawia Uniewinnić panią Gibbs. Dla panny Sally tego już było za wiele. Czerwieni się i oświadcza z mocą.
Skoro pan sędzia tak mówi, to ja odraczam sprawę.
Ale sąd właśnie feruje wyrok.
Pani Gibbs uniewinniona, za to panna Greszpanówna płaci koszty procesu.